Na spotkaniu będącym częścią ogólnopolskiego programu pod hasłem Bezpiecznie chce się żyć. Drodzy Państwo, podczas takich spotkań mówimy na temat bezpieczeństwa. I cieszy nas fakt, że zmniejsza się liczba wypadków drogowych. Statystyki mówią, iż w dwa tysiące dziewiątym roku na polskich drogach zginęło cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery osoby, a rok wcześniej, czyli w dwa tysiące ósmym roku pięć tysięcy czterysta trzydzieści siedem osób. Ale dzisiaj w szczególności będziemy mówić na temat niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli pieszych, rowerzystach i motocyklistach. Piesi to, drodzy Państwo, ważni użytkownicy dróg, ważni, ale nie najważniejsi. Aby było bezpiecznie, aby nasze drogi były bezpiecznie, bezpieczne, życie było bezpieczne, musimy pamiętać, że to bezpieczeństwo zależy nie tylko od tych, którzy siedzą za kierownicą, ale również od tych, którzy poruszają się po drogach, idą po chodniku czy też po poboczu. Drodzy Państwo, zapraszam mojego gościa. Serdecznie witam, zapraszam tutaj na scenę. Zapraszam pana nadkomisarza Adama Wolskiego, naczelnika ruchu drogowego Komendy Powiatowej Policji w Ostrowi Mazowieckiej. Serdecznie witamy, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Panie naczelniku, ja na początku przytoczyłam te statystyki i powiedziałam, że jeżeli chodzi o kraj, o Polskę, to jest optymistycznie. Tych wypadków, ta liczba wypadków maleje. A jak się sytuacja przedstawia tutaj na terenie tego powiatu ostrowskiego?
Powiat ostrowski nie odbiega od y, całości kraju. Również na terenie powiatu ostrowskiego w, w roku dwa tysiące dziewiątym w stosunku do dwa tysiące ósmego zmniejszyła się zarówno liczba wypadków drogowych, jak i ofiar tych wypadków. W dwa tysiące dziewiątym roku na terenie powiatu ostrowskiego odnotowano dziewięćdziesiąt sześć wypadków drogowych, przy czym w roku dwa tysiące ósmym sto trzynaście. W wyniku tych zdarzeń rannych w dwa tysiące dziewiątym roku zostało dziewięćdziesiąt siedem osób, zabitych szesnaście. W dwa tysiące ósmym niestety ta statystyka była bardziej tragiczna, rannych sto dwadzieścia sześć osób, zabitych dwadzieścia jeden. Jak na razie rok dwa tysiące dziesiąty też zapowiada się optymistycznie. W pierwszym kwartale odnotowaliśmy dwadzieścia wypadków drogowych, dwa ze skutkiem śmiertelnym, dwie osoby niestety zginęły. Chodzi o pieszych, naprawdę bardzo dobrze są widoczni, jeżeli posiadają czy te elementy odblaskowe, czy kamizelkę odblaskową. Proszę Państwa, to jest naprawdę niewielki wydatek, to jest rzędu kilku złotych, a niejednokrotnie ratuje życie. To samo dotyczy rowerzystów.
Wspólnie ze sponsorami, a więc Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Ostrołęce, Starostwem Powiatowym, Stowarzyszeniem Bezpieczny Powiat Ostrowski oraz samorządami poszczególnych miast i gmin powiatu ostrowskiego, policjanci ruchu drogowego Komendy Powiatowej Policji w Ostrowi Mazowieckiej corocznie rozdają kilkaset takich kamizelek. Niestety na ulicach tego nie widać. A naprawdę apeluję do Państwa, że poruszając się czy też na rowerze, czy pieszo, taka kamizelka niejednokrotnie ratuje życie.
Dzień dobry wieczór Państwu, witamy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu, bardzo gorąco witam Państwa Kabaret Otto.
Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa bardzo gorąco. Witam Państwa Kabaret Otto. W zasadzie byliśmy się nowocześnie przedstawić, taka nowoczesna hala sportowa piękna w Ostrowi. Witam Państwa w w w kabaret otto
Kropka, kropka P L.
Czyli to my.
Drodzy Państwo, to my w w w kropka kabaretotto kropka p l to adres naszej strony w internecie.
A jest tam ktoś?
Zapraszam Państwa serdecznie, jeżeli ktoś z Państwa chciałby przedłużyć to spotkanie i spotkać się z nami w rzeczywistości wirtualnej, to tam można. A drodzy Państwo, w w w kropka kabaretotto kropka p l to między innymi Andy małpa kabaretotto kropka p l.
W reprezentacji naszego kabaretu rozegrał ponad cztery tysiące koncertów,
Z czego ponad połowę zakończył przed czasem.
a drugą połowę po dogrywce,
Strzelił w tym czasie ponad tysiąc dwieście dowcipów,
z czego sto osiemnaście spalonych, cztery żółte kartki, jedna żona,
dwadzieścia pięć samobójczych, dwie czerwone, trzy kochanki.
troje dzieci.
Jak to troje?
No tak to. No co?
Wszyscy wiedzą, tylko ty nie wiesz.
Przed Państwem tygrys, ale nie byle jaki, bo Biłgorajski Andrzej Aleksander Piekarczyk.
Piekarczyk. Kabaret Otto to także atomanek małpa kabaretotto kropka p l, trzyzakresowy, działa bez baterii, e, ma, ma wbudowany, ma wbudowany aparat fotograficzny, co tam jeszcze, G P S ma system wbudowany, e, namierzania, co jeszcze, e, co tam jeszcze masz?
Dwujęzyczny, ma wbudowany wibrator. No, ta. No ma dostęp do internetu, zasięg
Ja nie wiem.
Dostęp, naliczanie jednosekundowe.
cała Unia oraz specjalna promocja dla pań, trzecia godzina gratis.
Przed Państwem Jędrek G S M Tomanek.
<laughs> Trzecia.
Tomanek, no.
Będę do trzeciej godziny czekał, od razu pierwszej. A poza tym o co chodziło z tym skrótem?
G S M, że jesteś tak zaawansowany technologicznie, o to chodzi.
Wow. <laughs> Nie no, co ty ściemniasz, no. Przecież to chodzi o to, że codziennie rano budzi się w fazie G S M.
A. No jak?
No tak, no. No teraz proszę, niech powie rano jak wstaje, to o co pytasz?
Gdzie jestem?
Aha, poznaję.
Haha. Bo zazwyczaj poprzedniego dnia wieczorem była faza G P S.
Tak. Kabaret Oto to również Tupacz, małpa kabaretotto kropka p l, przebieg ponad cztery tysiące koncertów.
O. Spalanie w mieście dwie paczki na dobę.
W trasie półtorej paczki.
Ale za to jakie przyspieszenie. Pierwsza setka w pięć sekund.
Druga setka w sześć sekund.
Trzecia setka i faza G S M od razu.
Cóż więcej można powiedzieć o tak arcyprzystojnym, pięknym modelu? Proszę się uważniej przyjrzeć. Alufelgi, gumofilce, lekko wybrzuszający się bagażniczek oraz świeżutka instalacja gazowa.
Nie. I to, ale z katalizatorem. Ale, a nie, przecież miało być alufelki, klimatyzacja, skóra, napęd cztery koła miał być.
Miało być, miało być, ale cieszmy się, że wjechał na własnych kołach do kraju.
No, <laughs> i to w dodatku niebity.
Nie, lekko stuknięty. A bez tlen Wiesław Tutu Paczewski.